Zapraszam ostatnich w tym panelu, profesora Marka Jezińskiego oraz doktora Łukasza Wojtkowskiego z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika, których referat, tytuł ich referatu brzmi Wyjść poza piksel – etnografia kultur w internecie. Czy będzie potrzebna prezentacja? Internet. Tak. Jakub Nowak pewnie się zgodzi w internetach, ja też się bardziej zgodzę, więc no może być tak i tak.
Szanowni Państwo, witam wszystkich serdecznie. Zanim tutaj kolega Wojtkowski się ściągnie, to ja słów kilka na temat całości tej, tej kwestii, którą będziemy poruszać. Taka wprowadzająca sprawa. Mianowicie to, co chcemy Państwu pokazać, to jest taka pierwsza część pewnego projektu badawczego, który zaczęliśmy roz, rozwiązywać, realizować w ciągu ostatniego roku, dotyczącego właśnie, tak jak tutaj mówi ten, ten nasz tytuł, tytuł naszego spotkania, czyli Wyjść poza piksel, etnografia kultur internetowych. W internetach będziemy po prostu badać, badamy zasadniczo różnorodne grupy, które się przy okazji różnych specyfik, zainteresowań, różnego typu kwestii, które się z tym wiążą, pojawiają. I warto parę słów na temat z jednej strony samego badania, tego, co już w jakimś sensie sobie zdołaliśmy opracować, a z drugiej strony oczywiście na temat metodologii, to jest ta główna kwestia. Zaczniemy od początku.
Tak, przepraszam za ten internet, a nie internety. E, Kubę szczególnie. E, miało być w internetach. Badanie, które prowadzimy, e, prowadzimy tak naprawdę analizę siedmiu różnych kultur popularnych w internetach. E, dzisiaj przedstawimy jedną. To badanie jest realizowane od ponad roku, ono jest realizowane codziennie, jest to badanie typowo jakościowe w oparciu o pewne elementy badania ilościowego. Będziemy posiłkowali się tylko przykładami z tych kultur, nie przedstawiając wyników, ponieważ badanie jest cały czas w toku i my je pewnie zakończymy dopiero za kilka miesięcy, bo tak sobie założyliśmy. Pokażemy taką podstawę troszeczkę teoretyczną i metodologiczną, którą się posługujemy. Pierwsze, pierwsze pytanie, które nas nurtuje, jeżeli badamy internet i kultury popularne w internetach, to co my badamy, jak badamy? A w sensie, kogo my tam widzimy w tym internecie? I to, co nam ładnie też wczoraj wychodziło podczas, podczas tej dyskusji, którą mieliśmy po panelu, to też właśnie z, z, z Markiem Kochanem, o czym rozmawialiśmy, że w zasadzie internet i kultury popularne w internetach są takim miejscem, gdzie my widzimy jednocześnie coś, czego nie widzimy nigdzie indziej, poza komunikacją bezpośrednią, czyli widzimy jednocześnie w stanie aktywnego działania nadawcę i odbiorcę. Czasami jedną osobę, znaczy nadawca i odbiorca jest tą samą osobą. Stąd w miarę użyteczne wydaje nam się posługiwanie tą diadą komunikacyjną, konstruktem, który zaproponował już dawno temu Leech, że jednocześnie obserwujemy akt komunikacyjny, a z drugiej strony obserwujemy działanie komunikacyjne. Opróżniwszy go z błędnego założenia, którym posługuje się Leech, że komunikacja to wymiana informacji, przekazywanie informacji, co nie do końca jest słuszne, a może nie do końca niesłuszne, co błędne, lepiej brzmi. Widzimy aktywne komunikowanie. Widzimy nadawcę, tutaj przykład z blogu At Land's End, za którym stoi faktyczna osoba, którego my znamy z imienia i nazwiska, ale to jeszcze do tego przejdziemy, który komunikuje za pomocą kodów kultury skądinąd, czyli tego zdjęcia, do kogoś, do kogoś, czyli do odbiorców. Tutaj tego nie będzie widać dosyć dokładnie, ale widzimy tutaj, no nie, nie widzimy. Ponad dwa i pół tysiąca notek na portalu Tumblr, o którym miałem powiedzieć na początku, bo my te kultury akurat w tym przypadku analizujemy na portalu Tumblr. To jest amerykański portal społecznościowy, mało popularny jeszcze w Polsce, który operuje głównie za pomocą środków wizualnych. Te kultury, które my analizujemy, w ponad osiemdziesięciu procentach operują właśnie za pomocą zdjęć głównie. Ale to jest kilkadziesiąt blogów w tym momencie. Ale jednocześnie widzimy działanie komunikacyjne, czyli my wiemy, co z tym zdjęciem się dzieje i jacy użytkownicy to zdjęcie biorą, żeby te znaczenia mogły cyrkulować dalej w obrębie tych kultur.
Odwołujemy się tutaj, proszę Państwa, do lintonowskiej koncepcji wzoru dystrybucji kultury, czyli uniwersalia, alternatywy, specjalności. To ja krótko przypomnę, że to są kwestie związane z pewnymi wzorami uwspólniania kulturowego doświadczenia. Im więcej osób praktykuje daną kwestię, tym wyżej w tym właśnie lintonowskim podziale to stoi, aż na dole są warianty, czyli te aspekty kultury, które są praktykowane przez relatywnie małą ilość osób. Linton mówi wręcz o dwóch osobach, które mogą być, czyli przykładowo jakieś zwyczaje rodzinne, bardzo takie unikalne zwyczaje należące, przynależne jednej konkretnej rodzinie, co tutaj dla nas jest, dla nas jest dosyć istotne, ta, ta właśnie, ten właśnie podział lintonowski, dlatego że my będziemy się zajmować zasadniczo specjalnościami i wariantami. Uznaliśmy, że ten właśnie aspekt publikowania, kreowania tożsamości, kreowania siebie w internecie za pomocą blogów, za pomocą blogów o takiej tematyce no, czasami dosyć specyficznej, jak Państwo widzieli tutaj ten, ten przykład i zaraz zobaczymy kolejne przykłady, kolejne zdjęcie ilustrujące, Ten przykład, czy te blogi po prostu będą według, według nas należały do, do specjalności lub wariantów, za czym zasadniczo, zasadniczo będzie, będą przemawiać różnego typu kwestie związane z porządkowaniem tych kultur, to znaczy specyfika zachowań grupowych, czyli tutaj oczywiście swego rodzaju etykieta, która się pojawia, treściowe aspekty funkcjonowania danej grupy, ośrodki skupienia, czyli wartości grupowe, które tutaj się pojawiają, potencjał wspólnototwórczy, więziotwórczy takiej grupy, to będzie kolejna kwestia, sposoby komunikacji, przynależność grupowa, no i oczywiście to, co się wiąże z każdą grupą, która się w jakimś sensie tworzy, czyli kontrola społeczna, próba dystrybucji ról typu lider i ról opozycyjnych wobec tego, długość trwania grupy i przynależność członkowska. Jak Państwo widzicie, ja tutaj operuję takim socjologicznym modelem powstawania, tworzenia się grupy społecznej i de facto w ten sposób będziemy rozumieć te kultury internetowe, które się właśnie pojawiają przy okazji różnego rodzaju głównie zainteresowań, jak mi się wydaje, jakiejś mody, która w jakimś sensie się pojawia. I tutaj tego właśnie dotyczyć będzie ten, ten wykres na dole, te strzałeczki, to znaczy sytuacja, w której mamy pewien obiekt, który zostaje zawłaszczony przez jakąś kulturę grupową, nadane, nadawane mu są e, oczywiście znaczenia pierwotne, prawda, jakiemuś artefaktowi, następnie e, znaczenia są zapośredniczane w internecie, e, czyli kultura grupowa internetowa wykorzystuje owe znaczenia, ale nadaje mu już oczywiście znaczenia e, dodatkowe, typowe dla tej grupy i wynikające w jakimś sensie z internetowego istnienia takiej grupy, internetowego działania. To znaczy, że to są takie znaczenia, za bardzo byśmy to nazwali znaczeniami drugiego rzędu. Tak jak Barthes mówił o micie, jak Państwo pamiętają, zasadnicze słowo jest mitem, wszystko może być mitem. Tutaj tą koncepcję jakby modyfikujemy właśnie w kwestiach znaczeń internetowych. I te znaczenia wtórne, one są, one są funkcjonujące w, właśnie w tym świecie internetowym, ale najciekawsze jest oczywiście to, że one z internetu przechodzą do życia realnego. Czy jakby takie kółko się zamyka, ale już oczywiście nie tyle kółko, co spiralka, bo tutaj upływa pewien czas i to nie jest czas krótki. Dlatego, że przykłady, jakie tutaj sobie wymyśliliśmy, to jest przykład siekiery i kasety magnetofonowej, a więc przedmiotów, które zasadniczo przez internet zostały zawłaszczone jako pewne symbole kultury rustic, Z jednej strony w przypadku siekiery, czy kasety magnetofonowej jako pewnego takiego emblematu, emblematu nostalgii za innymi czasami muzycznymi, nazwijmy to. Lata osiemdziesiąte to była epoka kaset, potem przyszły kompakty, a teraz już jest coś innego, ale dzięki tej popularności kaset czy siekier w internecie, właśnie poprzez te kultury grupowe, poprzez owe znaczenia drugiego rzędu, zaczyna się moda na to, że mamy powrót przykładowo kaset magnetofonowych do obiegu już tego realnego. To nie jest tylko tak, że odkurzamy w szafach szuflady z kasetami, takimi realnymi, które mieliśmy lat temu ileś, tylko, proszę Państwa, nowe zespoły zaczynają nagrywać i wydawać swoje dema, dema czy, czy w ogóle wręcz pełnoprawne materiały w formie kaset. To jest sytuacja szalenie ciekawa, bo ludzie, którzy w tych zespołach grają, po prostu nie mieli okazji uczestniczyć w tej kulturze, bo są na tyle młodzi, że nie znają pojęcia kasety. Ona zna-, ono znaczy po prostu dla tych ludzi coś innego niż, niż powiedzmy dla mojego pokolenia, prawda, wychowanego w latach osiemdziesiątych. To jest tutaj ta zasadnicza różnica. No i w jakimś sensie te właśnie, te właśnie kwestie są podstawą naszego badania. A więc kultura jako pewien układ wartości i korelatów z tym związanych, wynikający z działania ludzkiego. To jest jedno pole badawcze, do którego się odnosimy. Drugie, proszę Państwa, to jest nałożenie się dwóch modeli komunikacyjnych, co też wydaje się nam szalenie ciekawą kwestią. Dlatego, że oczywistością jest, że mamy tutaj model sieciowy, prawda? Typowy dla, czy to społeczeństwem sieciowym nazwiemy, czy to kulturą sieciową, to nie mają znaczenia etykietki. Istotny jest ten model, gdzie mamy do czynienia z e, modelem możliwości wielu do wielu, spłaszczeniem statusów, czy wręcz nierozpoznawalnością statusów w takiej grupie i cała ta kwestia związana z siecią, a więc próba dystrybucji pewnych informacji, pewnych danych do ludzi, którzy są tworzą, którzy do tej grupy przynależą przy okazji jakichś zainteresowań chociażby. Ale oprócz tego właśnie sieciowego mamy tutaj do czynienia z modelem transakcyjnym, to znaczy owym negocjowaniem znaczeń, które jest konieczne, czyli to, że wchodzimy do interakcji z jakimś własnym światem, własnymi znaczeniami, my je w trakcie interakcji pokazujemy i otrzymujemy Znaczenia, które są produkowane, które są pokazywane przez tych naszych partnerów interakcji. Musimy, żeby się dogadać, musimy, żeby funkcjonować w ogóle, musimy te, te znaczenia wynegocjować, w związku z czym ten model Państwo doskonale znają, on będzie na tym, na tym właśnie polegał, w związku z czym mamy do czynienia z tego typu układem transakcyjnym, układem wymiany, ale to, co jest tutaj najciekawsze, jak się nam wydaje, to właśnie połączenie tych dwóch, tych dwóch kwestii właśnie w przypadku takich kultur internetowych.
Tutaj przykład, który Państwo widzicie, pokazuje jednocześnie usieciowienie, bo widzimy, ile osób ściąga jednocześnie ten sam tekst. A swoją drogą dla kultur, które badamy, Lewis jest jednym z kluczowych pisarzy. A, y, natomiast y, widzimy też tą transakcję, która zachodzi, bo blogerka A Well-Traveled Woman bierze e, ten tekst od That Kind of a Woman i one jednocześnie pną się w pewnego rodzaju nieformalnym rankingu, skąd ja co wzięłam albo skąd ja co wziąłem, i dzięki temu więcej ludzi śledzi moje blogi. E, no tak, tylko jak my już wiemy, co my chcemy zbadać, to kiedy my to widzimy, czyli kiedy my się stajemy tacy mądrzy, że my to jesteśmy w stanie zaobserwować i wyciągnąć spośród tego, co się dzieje w internecie, czyli wszystkiego. Znaczy, kultura w pewnym momencie musi się zamknąć, musi zajść autopojeza kultury, a pewnego rodzaju operacyjne zamknięcie, jak na zachodzie. Czyli kultura na początku musi inkorporować kody z innego systemu, a głównie z systemu znaczeń dominujących, co pokażemy za chwilę. Kultura musi się wysycić następnie kodami. Te kody muszą cyrkulować, czyli zamyka się już na ten trzon kultury, systemu kultury, zamyka się na nowe kody. One muszą cyrkulować w pewnym sensie przez pewien czas, żeby one były widoczne. Stąd przykład siekiery czy kasety magnetofonowej. Dopiero jak one się wysycą i zamkną i kultura przestanie chłonąć coś nowego, czyli pojawią się pewne klasyczne, charakterystyczne dla kultury popularnej desygnaty, dochodzi do dyferencji tej kultury. Ona jest dopiero wtedy widoczna, my ją możemy sobie nazywać. A oczywiście jest to proces zewnętrzny, czyli określany przez badacza prawie każdorazowo, ale nakładając na to pewną siatkę ilościową, my jesteśmy w stanie to e, przeanalizować i zauważyć, czy to, co my myślimy o tej kulturze, faktycznie ma miejsce. Przy czym, tak jak powiedziałem na początku, staramy się odejść od analizy ilościowej, ona dla nas nie jest tak istotna jak jakościowa. Dopiero później, kiedy ta kultura staje się widoczna, może nastąpić ponowne operacyjne otwarcie, czyli ta autopojeza jest odpuszczana, system na poziomie chociażby homeostazy trochę zaczyna się wyrównywać i czerpie nowe kody, bo kultura, jako że sprawa dynamiczna, że jako że jest dynamiczna, musi się cały czas rozwijać, musi cały czas chłonąć nowe kody. Stąd to nasze badanie trwa już rok i będzie pewnie trwało jeszcze pół roku. I ono się nigdy pewnie mogłoby nie kończyć, bo mogliśmy, moglibyśmy sobie opisywać tę kulturę jeszcze przez wiele lat. Do momentu, kiedy ona przestanie funkcjonować na takim poziomie, a przestanie, jest to kwestia pewnie roku bądź dwóch, no może trzech, a może jeszcze o tym powiemy, dlaczego przestanie.
No tak, ale chcemy wyjść poza piksel, czyli badamy tą kulturę nie na poziomie obrazka, który tam jest. A jak wyjść poza piksel? Tu się posługujemy taką kategorią modalności obrazu i obszarów wytwarzania obrazu. Nie, czy obszarów obrazu. To tak naprawdę jest za Gillian Rose. Jest to dosyć ciekawa koncepcja, tego, że patrząc na obraz, my nie widzimy obrazu, ale to, co się dzieje przed i to, co się dzieje po. Każda z tych obszarów, czyli tutaj mamy obszar wytwarzania, składa się z trzech modalności, z modalności technologicznej, kompozycyjnej i społecznej, a będę zwracał uwagę tylko na poszczególne z nich w tym momencie, pewnie nie ma czasu, żeby omawiać wszystko. Na zdjęciu mamy klasyczny przykład selfie, najpopularniejsze słowo tak z zeszłego roku chyba. E, blogerka, e, Handcraft w Virginia, e, robi sobie zdjęcie butów. No nie przypadkowych butów, bo to są L L Beany. Jeszcze niepopularne w Polsce, ale kwestia czasu. E, jakie buty? No typowo traperskie buty, niestosowane wcześniej, nieużywane wcześniej w kulturze popularnej, bo i po co przecież. Ale teraz, że każdy jest no, rustic vintage hipstero-traperem, to może sobie pozwolić na kupienie L L Beanów. No po co? Nie wiadomo, bo to jednak ona mieszka w Virginii i tam jest dosyć ciepło, ale ma buty. No to robi sobie selfie. Czyli technologicznie na poziomie wytwarzania każdy ma dostęp do podobnych narzędzi. Smartfon, telefon, e, smartfon, tablet, aparat fotograficzny rzadziej, no bo w aparacie fotograficznym nie ma Instagramu, bez sensu. E, jeszcze nie ma Instagramu, może już jest. E, modalność kompozycyjna nie ma tu znaczenia, bo to selfie, więc no, my tylko widzimy buty, e, ale widzimy jednocześnie, że to zdjęcie butów, w momencie kiedy ja to ściągałem akurat, już wzięło dwieście czterdzieści cztery osoby na swoje blogi przekleiło. E, czyli widzimy, jak społecznie ta modalność jest wykorzystywana. Drugim obszarem obrazu jest, e, obszar samego obrazu. I tutaj siekierka. Analizując tą kulturę, dlaczego mówimy o siekierkach? Bo to dosyć zabawne jest, jak siekierka może stać się hipsterska, vintage. Znaczy, jak warto mieć siekierkę po to, żeby nie rąbać drewna? E, już po-, pomijam modalność technologiczną i kompozycyjną. No cudów nie ma, siekierka, folder reklamowy, prawda? No, no zwykła siekierka. Swe-, to Swedish Axe. Okej. Okay. Ale jak ta siekierka się pojawia? Znaczy, obserwując tą kulturę poprzez rok praktycznie, ona rzadko pojawia się w kontekście takim, jak ma się pojawić. Czyli tą siekierką się nie rąbie drewna. Bo po co? Firmy takie jak Swe-X, czy na przykład Rainiers, nie wiem, czy kojarzycie Państwo taki survivalowiec, produkują siekierki i Amerykanie, czyli członkowie tej kultury, kupują te siekierki, żeby je mieć w domach, albo w swoich vintage sklepach, albo w swoich vintage kawiarniach. No przecież nie rąbią tam drewna, ale mają siekierkę. Czyli siekierka jest całkowicie oderwana od znaczeń, które niesie ze sobą siekiera. Czy ona nie służy temu, czemu ma służyć? Ona jest tylko wyznacznikiem w tym momencie statusu przynależności do danej kultury. E, ostatnim jest obszar odbioru. Też składający się z tych trzech modalności, e, ale też najważniejszą w tym momencie będzie modalność społeczna. A dlaczego?
Te obrazy rzadko występują samodzielnie. One zawsze, prawie zawsze występują w postaci brikolażu, pewnej składni. One nie są oderwane. My nie widzimy tej siekierki jako siekierki, bo to tylko był przykład, ale my widzimy ją w sąsiedztwie innych elementów, które przynależą do tej kultury. Tutaj akurat mieliśmy dużo przykładów jazzowych, jak Państwo widzicie, to celowo wybrałem, ale niech tak już zostanie. Czyli widzimy coś, co towarzyszy reszcie, czyli też mamy tą modalność społeczną. Nie interesuje nas sama technologiczna możliwość wytwarzania tak bardzo, czy kompozycyjna. Kompozycyjna zależy od formatu blogu, który wybieramy, ale modalność społeczna, czyli co ja widzę obok, z czym te kody się wiążą, bo jak widzę, no akurat tutaj widzimy kubek z kawą. Kawa też jest bardzo popularna w tej kulturze, inaczej niż my to rozumiemy, ale widzimy tutaj pełno zdjęć jazzowych, to już możemy sobie warunkować następny element, który przychodzi do tej kultury. I teraz tak, jak my to badamy, żeby to w miarę dobrze uchwycić, czyli jak triangulujemy, żeby dobrze to zrobić. W zasadzie stawiamy na trzy główne metody, ale na koniec powiem, czym jeszcze je uzupełniamy. Pierwsza to jest semiotyka. Tutaj posługujemy się tą diadą, którą sobie wykombinował kiedyś Leech i też siekierkami. Ha? Czyli mamy tą oznakę. Czemu, czym jest siekiera? No siekiera. Czemu służy rąbaniu drewna? No rąbaniu drewna. No tak, ale jak siekiera nie służy rąbaniu drewna, to czemu służy? Czyli jest wyznacznikiem statusu. A co oznacza? Przynależność do kultury. E, no bo przecież ci młodzi, dzielni Amerykanie, ludzie i Kanadyjczycy, bo to głównie takie blogi, no nie rąbią codziennie drewna, żeby ogrzać swoje domy. E, zwykle nie. Przynajmniej mam taką nadzieję. Siekierę czy drewno? Drewno kupują w, w Tesco. E, no w Tesco, tak. E, Okej. Okay. Odchodząc od semiotyki, znaczy po prostu musimy obserwować, skąd przychodzi kod i jak on cyrkuluje w ramach danej kultury. A następnym elementem jest etnografia. I to jest analiza, znaczy obserwacja uczestnicząca online i aktywne uczestnictwo w kulturze. A to, co robimy, jest tak naprawdę etnografią kultury popularnej, czyli musimy być etnografami i analizować uczestniczącą kulturę. Analizujemy ją nie tylko na podstawie kodów wizualnych, które są tam brane, ale również na, na poziomie kodów tekstualnych, bo każdy z tych blogerów, których mamy, on jeszcze pisze o sobie albo odpowiada na pytania. Czyli wchodzimy w trochę jakby inny poziom komunikacji, bo te pytania już są i te odpowiedzi są pisane przez nich, czyli oni deklarują, pokazują w pewnym sensie siebie. Oprócz wizualności, którą mamy i ona jest z reguły zapośredniczona a z innych systemów, widzimy jeszcze, w jaki sposób ten bloger opisuje siebie. A na koniec jeszcze powiem, jak my aktywnie uczestniczymy w kulturze, ale to jeszcze za chwilę. Trzecim elementem jest analiza krytyczna, taka klasyczna kulturowa analiza krytyczna. Na przykład, hmm, tego dobrze nie widać, ale mamy sobie zdjęcie na blogu Working Man's Blues. A widzimy tutaj, skąd pochodzi, skąd bloger wziął to zdjęcie. No i my idziemy jakby dalej.
Skąd on wziął? Idziemy do tego pana, od którego on wziął. Skąd wziął tamten pan? Idziemy dalej, dalej, dalej. Dokąd dochodzimy? Ano dochodzimy do zdjęcia, które powstało, czyli kampania Vistuli, nowa kampania Vistuli. Czyli my widzimy, skąd znaczenie jest brane, skąd kod wizu-, kod wizualny przychodzi do tej kultury, skąd jest czerpany. Dzięki temu wiemy, jak, z, z których punktów się wysyca. To jest dosyć waż-, dosyć ważne dla tego badania nie tyle dla naukowej części, ale dla marketingowej części, bo my chcemy wiedzieć, jakie nie tyle koncerny, co organizacje stoją na tym, żeby kultura się wysycała tym i co potem z tej kultury biorą. Kiedyś Eddie Vedder, taki, no, Eddie Vedder, legenda grunge'u, niech będzie. Eddie Vedder kiedyś w latach dziewięćdziesiątych, kiedy zespół Pearl Jam stał się popularny, szedł ulicą. Kupił sobie w lumpeksie płaszcz za dolara. A, taki zwykły płaszcz. Jakby był zszokowany, że parę miesięcy później zobaczył identyczny płaszcz uszyty przez jakiegoś projektanta i kosztował kilka tysięcy dolarów. Znaczy to nic nie jest jakby przypadkiem i w tej kulturze również. Jeżeli ona się wysyca kodami, one skądś pochodzą, a potem koncerny zabierają im te kody, jak ta kultura się już otworzy, żeby sprzedawać to. Stąd ta popularność tego, co nazywamy hipsterstwem, mylnie nazywamy hipsterstwem i będę tego bronił jak niepodległości, e, znaczy co media nazywają hipsterstwem. Stąd moda na rustic vintage, to co się dzieje w każdym większym mieście, ale nie tylko, ale to już będzie jakby w książce. No i e, podsumowując, jak my możemy zweryfikować to, co my sobie jeszcze myślimy o tej kulturze?
Kwestia analizy zawartości to jest, to jest sprawa oczywista. Dalej analiza postaw i analiza postaw zapośredniczonych. Tutaj będziemy chcieli w tym, w tym kierunku to badanie, badanie poprowadzić. Myślę, że tutaj nie, nie ma sensu mówić o metodologii, o tych metodach, to doskonale Państwo znacie, natomiast zwrócić warto uwagę na to, co się z tym wiąże, co może być pewnym niebezpieczeństwem, mianowicie to, że jeśli my badamy teksty, bo do tego to się de facto będzie sprowadzało tak naprawdę, znaczy sprowadza się w tym badaniu, to tutaj oddzielenie tekstu od nadawcy i grupy odbiorców w zasadzie nie jest możliwe, prawda? Tekst funkcjonuje tylko w tym określonym układzie odniesienia i do niego się sprowadza. W związku z czym znaczenie tekstów jest determinowane zarówno przez nadawców, jak i przez odbiorców. I tu pojawia się zasadniczy problem, bo o ile odbiorców możemy sobie spokojnie odpuścić w tym badaniu, bo tutaj nie o to nam chodzi, o tyle nadawców należy zbadać. I tu pojawia się ten problem, na który chcę zwrócić uwagę, mianowicie tożsamości nadawcy. Prawda? Nigdy nie będziemy mieć pewności, że nadawcą jest ileś osób podpisanych, a nie jedna osoba używająca dziesięciu komputerów. Nigdy nie będziemy mieć pewności, że, że to żywy człowiek, prawda, podpisuje, a nie na przykład jakieś urządzenie, które, które próbuje podszyć się, testowany nowy program komputerowy udający, udający człowieka. To jest tutaj Kwestia, której w zasadzie trudno nam będzie, trudno nam będzie od niej się oderwać, ale w jakimś sensie ona jest nieprzezwyciężalna. Wydaje się, że te metody triangulacyjne, o których Łukasz przed chwilą mówił, znaczy ten cały proces triangulacyjny, o którym Łukasz mówił przed chwilą, o którym myśmy mówili na początku, one tutaj w jakimś sensie nakierowane są, jak Państwo widzicie, przede wszystkim na, na teksty. O to w tym badaniu będzie chodziło.
I obiecaję Państwu, że wytłumaczę, jak my stymulujemy tą kulturę, żeby ona jeszcze weszła deklaratywnie i sprawdzamy to. Deklaratywność jest sprawdzana za pomocą wywiadów, które my wysyłamy do tych blogerów. Znaczy cały czas one spływają, no, na dłużej ich jeszcze nie spłynęło, ale deklaratywność w wywiadzie sprawdzamy jeszcze za pomocą stymulacji kultury. Po prostu mamy bloga, na którym my jeszcze pokazujemy i dopytujemy tych blogerów o rzeczy, które pytamy w ankietach i o, o rzeczy, które widzimy w obrazie, które oni publikują, żeby sprawdzić, jak bardzo to się będzie różniło, czy będziemy w stanie nałożyć ich deklaratywność z tym, jak się komunikują za pomocą blogów i z tym, co jeszcze piszą o sobie na blogach. Czyli jesteśmy aktywnie uczestniczącymi, obserwującymi tą kulturę od środka i stymulującymi tak, żeby sprawdzić, czy to, co mówią, zgadza się z tym, co sobie jeszcze o sobie myślą. Dziękujemy.
Dziękuję pięknie.